I'm Geoff Bodine.
Witam, nazywam się Geoff Bodine.
Been in NASCAR racing for quite a while.
Byłem kierowcą rajdowym kawał czasu.
Actually, all my life. Started out when I was five years old at father's track, and uh, just worked my way up until I ended up at the, the big track, Daytona.
Właściwie całe moje życie. Zacząłem, kiedy miałem pięć lat na torze mojego ojca i piąłem się do góry, aż zakończyłem na dużym torze Daytona.
I actually won that race in nineteen eighty-six.
I nawet wygrałem ten wyścig w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym.
You know, if you don't think I've had some bruises and some crashes uh, along the way, I just look behind me, you see this is that uh, what's left of that truck crash I had in Daytona in the year two thousand, and actually I think we have a little video of it.
Jeśli myślisz, że nie miałem siniaków i stłuczek po drodze, spójrz tylko za mnie i zobacz, co mi zostało po wypadku na torze Daytona w dwutysięcznym roku. I nawet myślę, że mamy krótkie wideo, które jest dowodem na to, jak dużo miałem szczęścia, że jeszcze żyję.
Uh, this will really prove how fortunate I am to still be alive. Well, there you go.
Cóż, proszę, co powiecie na jechanie w czymś takim podczas zderzenia na Daytona przy szybkości dwieście mil na godzinę?
How'd you like to be riding that thing at Daytona, crashing at uh, around two hundred miles an hour? You can imagine, after that accident, I was pretty sore, banged up.
Możesz sobie wyobrazić, że po tym wypadku byłem całkiem obolały, potłuczony. Miałem szczęście, że to przeżyłem.
Blessed to be alive, thankful to be alive, but uh, I didn't think your body could hurt that badly and still be alive, but here I am standing talking today.
Jestem wdzięczny za to, że to przeżyłem, ale nie myślałem, że ciało może tak mocno boleć i wciąż można być przy życiu. Ale oto jestem, stoję tu i mówię do was dzisiaj.
And uh, but through, through that process of recovery, uh, you know, everything didn't really come back to normal.
Ale w procesie powrotu do zdrowia, wiecie, nie wszystko powróciło do normalności.
You know, still had a little arthritis, a little pain in my ankles, my toes, uh, my fingers, my hands, uh, my back.
Wiecie, wciąż miałem artretyzm, bóle w moich kolanach, w palcach, u rąk i nóg, w plecach.
You name it, I had a, a sore spot.
Wymieńcie miejsce, jakie bólu chcecie.
I met a gentleman uh, in Jacksonville, Florida, and he said, how you doing?
Spotkałem jednego człowieka w Jacksonville na Florydzie, który zapytał mnie, jak się czuję.
I said, well, I'm doing great. I'm still alive, very blessed to be alive, but I got some sore joints, aches and pains, uh, you know, just kind of a normal thing.
Cóż, czuję się dobrze, wciąż żyję, mam szczęście, że jestem przy życiu, ale wciąż bolą mnie stawy, różne boleści. Wiesz, normalne rzeczy.
I don't worry too much about it. He went back uh, to his shop, and a few minutes later showed up with two bottles of this stuff called MonaVie.
Przestałem się tym przejmować. On poszedł z powrotem do sklepu i kilka minut później pojawił się z dwoma butelkami tego czegoś, co nazywa się MonaVie.
And things started to happen.
I zaczęło się.
Uh, actually, I was waxing my motor coach, and uh, I noticed I didn't have any pains in my wrist and my ankles, my knees didn't hurt from going up and down the ladder.
Pewnego dnia woskowałem mój motor i zorientowałem się, że nie odczuwam żadnego bólu w moich nadgarstkach, łokciach i kolanach, od chodzenia w górę i dół po drabinie.
And I thought it was pretty remarkable because I always had those pains.
Pomyślałem sobie, że to jest godne uwagi, ponieważ zawsze odczuwałem te bóle.
But one of the really neat things that started happening was uh, after I quit taking the uh, sleep aids, I started sleeping better.
Ale naprawdę przyjemna rzecz, jaka zaczęła mieć miejsce, to, że po odstawieniu tabletek na spanie zacząłem lepiej sypiać.
And uh, so I waited a little while, and I kept waking up, wake, waking, expecting to have a sore wrist or sore finger, waiting for a bad night of sleep, a sore ankle, sore back when I got out of bed.
Więc odczekałem jakiś czas i budziłem się, oczekując, że będą mnie bolały nadgarstki albo palce, oczekując niedospanej nocy albo bólu w kolanach, bólu w plecach, kiedy wstawałem z łóżka i wiecie co?
But, you know, it, it just didn't happen.
To się nigdy nie powtórzyło.
I mean, I was almost hoping it would happen because I could prove this MonaVie stuff didn't really work, but it wasn't that way.
W sumie wydaje mi się, że miałem nadzieję, że nadal mnie będzie bolało, gdyż wtedy mógłbym udowodnić, że to MonaVie tak naprawdę nie działa, ale tak się nie stało.
It was working.
To działało.
I didn't have a sore back.
Nie miałem bólu w plecach, dobrze przesypiałem noce, nie bolały mnie nadgarstki i kolana, więc zacząłem mówić ludziom, jak zdumiony byłem tym produktem i co on dla mnie zrobił, i myślę, że jest to teraz moja powinność, to jest co czuję, że potrzebuję powiedzieć wszystkim, co ten produkt może zrobić dla nich, ponieważ wiem, co uczynił dla mnie.
I did get a good night's sleep. Didn't have sore wrists, ankles. So I started telling people and uh, the, how amazed I was about this product and what it was doing for me. And, uh, you know, and I think it's uh, an obligation. That's what I feel <laughs> like I need to tell everyone the product can do for them, because I know what it's done for me.
Chris Sanders from Melrose.
Okej, jak długo używa pan produkt?
Okay, how long you been on the product? Three weeks.
Trzy tygodnie.
And how much you drinking? Three ounces of morning.
Jak dużo pan tego pije? Trzy uncje z rana i trzy uncje po południu.
Praise God, that always does my heart good. Okay, what's happened since you've been on it?
Co się stało od czasu, kiedy pan zaczął to używać?
Dropped my blood pressure down to one thirty-five over eighty-five.
Moje ciśnienie krwi spadło do stu trzydziestu pięciu na osiemdziesiąt pięć i było na poziomie sto dziewięćdziesiąt na sto dwadzieścia.
It was one eighty over one twenty. Lost five pounds.
Straciłem dwa i pół kilograma wagi i moja siostra cioteczna zadzwoniła do mnie właśnie dziś wieczorem, która ma ból włókien mięśniowych i po jednej butelce przestało ją boleć szyja i ramię i teraz jest bez soku dwa dni i błaga o następną butelkę.
And my sister-in-law just called me tonight. She has fibromyalgia. She one bottle. Her neck and arm stopped hurting, and she's been off for two days, and now she's begging for
I'm Cindy Baglietto. I'm from Plano, Texas.
Nazywam się Cindy Bagley, jestem z Plano w Teksasie i jakieś osiem miesięcy temu zdiagnozowano u mnie reumatoidalne zapalenie stawów.
And about oh, eight months ago, I was diagnosed with rheumatoid arthritis, and I was taking pain medication as well as other drugs two times a day.
Dlatego też brałem tabletki przeciwbólowe, jak również inne leki dwa razy dziennie i brałem leki przeciwzapalne.
I was taking anti-inflammatory. And my friend Lillian introduced me to this, and within two days, I cut my pain medication in half, which was fantastic.
I moja przyjaciółka Lilian przedstawiła mi to i w ciągu dwóch dni zredukowałem liczbę moich tabletek przeciwbólowych o połowę, co było wspaniałe, ale co lepsze, ten artretyzm spowodował, że czułam się zmęczona i padałam z nóg już o godzinie pierwszej po południu, a teraz mogę tak jak kiedyś funkcjonować od ósmej do dziewiątej wieczorem.
But what was even better is the rheumatoid arthritis made me very tired, and I was crashing about one o'clock, and now I'm able to go the way I used to be till eight or nine o'clock at night. And the other thing is, in my first month, I lost six pounds, and I'm very consistent in my weight.
I jeszcze jedna rzecz to, że w pierwszym miesiąc rzuciłam trzy kilogramy, a mam stałą wagę ciała, tak więc to była następna dodatkowa korzyść.
So that was just another added benefit.
Pam Hendricks.
Pam Hendricks, jestem ze Statesboro.
I'm from Statesboro. I've been in MonaVie since February, and I was diagnosed with um, diabetes a year ago, and I had high cholesterol, and the last time I had all my blood work done, everything was normal.
Używam MonaVie od lutego i zdiagnozowano u mnie cukrzycę rok temu. Miałam wysoki cholesterol i ostatnio, kiedy zrobiono mi badanie krwi, wszystko było w normie.
Oh, my God. How, how long did you drink the product and how much?
Jak długo piła pani produkt i jak dużo?
Just two ounces a day, and after after three weeks, I, my knees didn't hurt anymore, so, you know, I,
Tylko dwie uncje dziennie i po, po trzech tygodniach moje kolana przestały dokuczać,
Are you
I could tell
tak więc
sleep?
it was
Are you
mogłam stwierdzić,
helping.
sleeping better? Your
że mi to pomaga.
Yeah, yeah.
knees are better, all that?
Śpi pani lepiej?
And who shared this with you?
Czy jest poprawa w kolanach? Tak? I kto się tym z panią podzielił?
My cousin, Noel Burnsett.
Mój kuzyn Noel Burns.
My name is Joanna Purvis. I'm from Claxton, Georgia, and uh, I started with MonaVie March the fifteenth of this year.
Nazywam się Joanna Purvis, jestem z Claxton w stanie Georgia i zaczęłam z MonaVie piętnastego marca tego roku.
And since that time, I have recovered from two strokes really put me on bed rest.
I od tego czasu wróciłam do zdrowia po dwóch wylewach, które naprawdę rozłożyły mnie na łopatki.
And uh, I had no energy, no, my body wasn't functioning properly.
Nie miałam sił i moje ciało nie funkcjonowało jak trzeba.
It affected the right side of my body.
To sparaliżowało prawą stronę mojego ciała i miałam różne symptomy, także nawet nie mogłam niczego utrzymać w rękach.
I had uh, Bell palsy symptoms. Um, I couldn't even hold something without dropping it in my hand. And also I had, I turned
You're too young for all this.
Jest pani za młoda na to wszystko.
forty-nine last Monday.
W poniedziałek skończyłam
And uh,
My God, what you doing with strokes?
czterdzieści dziewięć lat.
What did you do to live?
Co jest z tymi wylewami?
Did you inherit that or what?
Czy
I
uh,
odziedziczyła to pani?
mean,
no, it was just a lot of stress. I used to be a judge.
Nie, to było w wyniku dużej ilości stresu. Byłam sędzią.
I, I, I'm sorry for anything I Robert Jacksonville, jak długo używał pan produkt?
Przepraszam za wszystko, co zrobiłem.
Używałem go przez jeden miesiąc.
How long? How much you drinking?
Jak dużo go pan pije?
Two ounces a day.
Biorę dwie uncje dziennie.
What's happened?
Co się wydarzyło?
I've been taking Zantac for two and a half years, one a day, just so I can tolerate every day.
Cóż, brałem Zantac przez dwa i pół roku, raz dziennie. Tak bym mógł przetrwać jakoś dzień.
I have not took a Zantac in three weeks.
Teraz nie biorę Zantac od trzech tygodni.
After one week, one week of using After one week, you, uh, who shared the product with Uh,
Po tygodniu używania MonaVie. Kto podzielił się z tobą? Dean Butler.
Tony Glad from Saint Augustine.
Tony Gladson Augustine.
And what do you do?
Czym się pan zajmuje?
I'm a home inspector.
Jestem inspektorem domów.
Okay, how long you been on the product?
Jak długo używa pan produkt?
Three weeks now.
Three weeks.
Teraz będzie trzy tygodnie.
How much you drinking?
Ile pan go pije?
Two to four ounces a day.
And what's happened?
Dwie do czterech uncji dziennie. I co się wydarzyło?
Uh, mine is just a, a bad back.
U mnie to tylko plecy.
Okay.
So a lot of back pain, and um, woke up the third day.
Mocny ból pleców. Obudziłem się na trzeci dzień bez bólu.
Third day, that was the same thing that happened to me.
Na trzeci dzień to samo się stało ze mną.
I couldn't hardly believe it.
Z trudem mogłem w to uwierzyć.
Have you tested it?
Czy testował to pan, czy odstawił pan produkt, by zobaczyć, czy ból
Have you got off the product, or are you still on it?
Uh,
To let it come back, let the pain come
wróci?
no,
Wie pan co? Nie, niespecjalnie, nie chcę, by wracał.
Not really. To come back? <laughs> Don't want it to come back.
Nie chce pan, by wracał?
And, and that's what I try.
I wiecie co? Wielu ludzi mówi, że nie są pewni, czy to zasługa produktu.
You know, a lot of people say, I'm not sure it's the product button. I said, well, I can show you how to do it.
Mówią, że można to łatwo sprawdzić.
Just give me all your product.
Oddaj mi swoje produkty i wiecie, co się stanie?
And you know what happens?
Ból powróci.
Pain will come back.
Wiecie dlaczego? To nie uleczy cię natychmiast, to po prostu robi to, co ma robić.
You know why? It doesn't heal you immediately. It's doing what it needs to do.
To jest jak pożywienie.
It's just like food.
Musisz kontynuować odżywianie swojego ciała.
You got to keep nourishing your body. So you have a little to no back pain?
Więc boli pana trochę, czy też nie ma żadnego bólu? Żadnego.
No. None whatsoever.
Nie ma. Czy jest pan podekscytowany?
You excited about that? I'm very excited.
Jestem i to bardzo.
I'm Webb Lodge, and I'm from Winter Garden, and I've been taking about And um, the things that I've seen is I had bursitis in my shoulders.
Nazywam się Webb Lodge, jestem z Winter Garden i używam to przez około trzech do czterech miesięcy. I to, co zauważyłem, to, że miałem duży ból w ramionach, więc nie mogłem wykonywać więcej ćwiczeń i
I couldn't exercise or do push-ups anymore.
For how long?
pompek. Jak długo?
Oh, probably a year, year and a half. I had shoulder surgery four years ago, you know, my rotator cuff, just
Prawdopodobnie półtora roku. Cztery lata temu miałem operację na moim ramieniu, wie pan, pas rotacyjny barku.
Yeah, yeah.
everything apart.
Okay.
A teraz z powrotem robię trzydzieści pięć do czterdziestu trzech pompek każdego wieczora, bez uczucia bólu rano.
And now I'm back up to doing thirty-five, forty-three push-ups a night without pain in the morning. I didn't see immediate
Nie widziałem natychmiastowych rezultatów po dwóch czy
Results are, yeah.
results for two or three weeks, but I knew that if I just kept up with it, I would.
trzech tygodniach, ale wiedziałem, że jeśli będę to kontynuował, będę je miał, więc z tą wiarą kontynuowałem picie tego.
So just on that faith, I just kept doing it. And so it was probably a month or six weeks before I felt well
Tak więc to było miesiąc albo sześć tygodni, zanim
Okay.
enough to do that.
poczułem się wystarczająco
That's good.
But, um,
That's good.
dobrze, by zacząć w tym działać i czuję się lepiej każdego dnia.
but I'm feeling better Tony Miller from
Tony Miller z Silkson.
What's happened since you've been on the product?
I co się stało od momentu, kiedy zaczął pan używać produkt?
Well, Reggie got me started. He said I had back trouble, couldn't put shoes on and all that.
Cóż, to Ray spowodował, że zacząłem, mówiąc, że mam problemy z plecami, nie mogłem nawet nałożyć sobie butów i że kupił mi butelkę, więc spróbowałem tego.
So he brought me a bottle and I tried it. And after about a week, I felt kind of strange.
I po około tygodniu poczułem się dziwnie, ponieważ miałem problem z zasypianiem przez ostatnie dwa lata i obudziłem się i powiedziałem, że chyba coś jest nie w porządku ze mną.
And uh, I've been having trouble sleeping for the last couple of years. And I woke up and I said, something's wrong with me today. And I, after a little bit, I figured out I was rested and I wasn't hurting no more.
I po jakimś czasie doszedłem do wniosku, że jestem wypoczęty i że nie boli mnie więcej.
So,
It took me about a week. Like I say, I just woke up and I said, something different.
To zabrało mi tylko tydzień, tak jak powiedziałem, obudziłem się i stwierdziłem, że jest
different.
I said, you know, I hadn't rested in two years.
inaczej. Wie pan, nie byłem wyspany od dwóch lat.
I wake up tired.
Wstawałem zmęczony z łóżka, musiałem siadać na krześle i wypoczywać, zanim poszedłem do pracy.
Then when I went to bed, I had to go sit in the chair to rest to go to work. So now I just get up and get my shoes on and go to work.
A teraz wstaję, nakładam buty i do roboty.
Now this, so this is for real.
Wobec tego to jest prawdziwe.
Yeah, my elbows don't hurt.
Tak, moje łokcie już nie bolą, moje ręce nie puchną.
My hands don't swell up. Uh,
And let me ask you, is this worth, now you're buying the product now, right?
Pozwól, że cię teraz zapytam, czy to jest warte twoich pieniędzy? Teraz kupujesz produkt, czyż nie?
yeah, I buy it.
Pewnie, kupuję tego mnóstwo.
Buy lots of
Dennis Watson. I live in Brooklet, Georgia, and uh, I signed up five minutes after Bobby Bradley did.
Dennis Watson i mieszkam w Brooklyn w stanie Georgia. I zapisałem się pięć minut po tym, jak zrobił to Bobby Bradley.
And um, then within a week, my blood sugar had came down from a hundred and eighty, un, it was unstable, and it came down to about one twenty-five.
I, i w ciągu tygodnia mój cukier spadł ze stu osiemdziesięciu, był, był niestabilny. E, spadł do około stu dwudziestu pięciu, więc, więc teraz jestem tylko na trzech lekach zamiast
So now I'm only on three medications instead of twelve.
And you know what we want?
dwunastu.
We want an update in the next couple of weeks as to what's gonna happen with that too.
I wiesz co, chcemy wiedzieć, jak ta sytuacja się będzie rozwijać za dwa tygodnie, więc obserwuj to z
You watch it close,
Right.
uwagą, bo sprawa jest taka, że wkrótce odkryjesz, odkryjesz, że jest to najtańsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłeś.
'cause here's the deal. You're gonna find out something. It's gonna be the least expensive thing you ever do.
Oh, it is. Um,
O, już tak jest, już się o tym przekonałem. Jesteś podekscytowany?